Hej, witajcie, tu 3Girlslps ponownie. Dzisiaj zamówiłam sobie pet shopa na tablica.pl, no nie? Właśnie to trzy pet shopy. To jest podpis, tak, jest. To jest LPS 31, tak? Tak, to no, bierzemy się do odpakowania. Pierwszym pet shopem, jaki dostałam, to jest, może na początek, pierwszy to jest taka fajna szerszylka, nie wiem jeszcze jak ją nazwę. Tak. Kolejny pet shop to surykatka. No, fretka, surykatka. Tak. To ją też nie wiem jak nazwę, bo potem nie. I ostatni. Tak. IPS, nie obrażajcie go. Bo posłuchajcie, wiem, że nie jest zbytnio ładny, ale jest bardzo słodziutki. I nie piszcie złych komentarzy o nim. I ją już wiem jak nazwę. Śnieżynka polska śniegowa. To będzie Sylwia, a może to będzie Nala. O. Zobaczcie, nawet żeby mi się nic nie stało, moje bąbelki. Widzicie, tak właśnie dbają o pet shopy. To było... Kosztowało tylko 7,30 polskie. Co? Tak, to... No to na tyle. Aha. O, i zapomniałam o dodatku. Niestety mam tylko jeden, taka miseczka z wodą. No. Nie jest to zbytnio taka fajna miska, ale taka normalna miseczka. No, to wszystko. To tak. To pozdrawiam 3Girlslps i będziemy robili bardzo dużo filmów i
No i to moja siostra wszystko zaprezentowała.
dobrze, daj mi skończyć.
Trzymałam kamerę. Za niedługo mój LPS, ten short hair, to zrobiłam nowe intro.
Daj mi skończyć, proszę. To tak. Proszę, skrybujcie nas. Mamy mało skrypcji, a mamy tak dużo filmów. Chcemy być takie, no nie wiem jakby to powiedzieć, sławne, nie że sławne, ale żebyśmy się wam podobały.
Pospiesz się.
Tak więc to pozdrawia 3Girlslps, za nie to jeszcze będzie drugi odcinek. Jeszcze będą drugie.
Tak, kolejne.
W następnym będzie tajemnica, czyli shothair.
Nie, ja im powiem zaraz, ale
Taki piękny shothair.
tak, ja już o nim opowiadam. Dobrze, chodzi o tą szotkę. On nawet nie wiem, czy w tym tygodniu, czy w następnym przyjedzie też w paczce. No ten program ma nazwę Kupuj z Girlsusią. <laughs> Więc doczekacie się paczki z moim LPS-em.
Nie zgniataj głowy za bardzo.
LPS-em brokatowym, to co ma Oliwia LPS TV, na mój konkurs, maskotkę też dałam. No i na konkurs jutro, pamiętajcie o 17, więc tutaj żegna 3Girlslps. Na razie.